Cześć grzybofile, witam Was serdecznie 17 października w ten mroźny, co chyba widzicie po moim stroju, ale naprawdę piękny, słoneczny, bezchmurny poranek. Tak, poranek, rzecz w moim przypadku niespotykana, można powiedzieć, bo mamy godzinę dopiero 8:30, a ja już jestem w lesie. I to nie byle jakim lesie. A tak wcześnie, ponieważ postanowiłem wykorzystać maksymalnie czas, jaki tutaj mam tym razem. Wszystkie te dni i każdy z nich do cna. Dni, które spędzam na Pogórzu Przemyskim. A dziś drugi dzień z rzędu, choć trzeci już raz tej jesieni, zamierzam go spędzić w tej cudownej, niezwykle grzybowej dolince. Ruszajmy więc na poszukiwania, bo nie mogę się już doczekać, jakie dziś grzybowe rzadkości tutaj na nas czekają. Bo faktycznie dość dużą pewność siebie w tej zapowiedzi wykazuję, no ale jest ona <laughs> udokumentowana, ugruntowana tym, co do tej pory tutaj znajdowałem, a jeszcze wciąż nie udało mi się całej tej dolinki przejść. Na każdym z jej fragmentów, <laughs> gdy tylko tu jestem, coś ciekawego znajduję. Myślę, że tak też powinno być i dziś. Mam przynajmniej taką nadzieję. Nic nie wskazuje na to w każdym razie, aby z dnia na dzień miało się to odmienić. Tu jest naprawdę przepięknie, ale i mroźno o tak wczesnej porze tego cudownego jesiennego dnia. Chyba nawet widać. W takich okolicznościach naprawdę nie jest łatwo skupić się na grzybach. No ale trzeba, trzeba. Grzyby czekają. No nie rozdwoję się. Jest tu tak cudownie, że nie mogę z jednej strony zignorować urody tego miejsca i tej chwili, tego momentu, tego dnia, tego właśnie jesiennego słońca, jesiennych liści, nim właśnie podświetlonych. A z drugiej strony przecież tu jest tak niezwykle w zakresie grzybów rzadkich. Tyle się dzieje, tyle wczoraj się działo, więc dziś ciąg dalszy. No dobrze, dobrze, ruszajmy na grzybowe poszukiwania. Zresztą szukanie grzybów nie jest tu odpowiednim słowem na określenie sytuacji, w której ja się o grzyby dosłownie wręcz potykam i muszę po prostu wybierać, którym z nich poświęcić swą uwagę, swój czas przede wszystkim, bo gatunków grzybów tutaj są, lekko licząc, dziesiątki, no to tak bardzo, bardzo lekko licząc, ale raczej setki.
Ale wszelakich jadalnych, niejadalnych, trujących, pospolitych, ale przede wszystkim i naprawdę sporo, naprawdę rzadkich. Za każdym razem, gdy tu jestem, znajduję kilka rzadkich gatunków, których na moim filmie jeszcze nie było. Więc to przede wszystkim na nich chcę się skupiać i je wam pokazywać. Tak, na chwilę zboczyłem z drogi leśnej w las, bo tutaj też cudownie się dzieje. Oj, oj, oj. No i myślę, że i tak ciężko będzie tę dolinkę za porządkiem jakoś penetrować, bo no właśnie jest na tyle urodziwa, że kusi mnie co chwila. Tutaj skręcić, tam skręcić, tu przystanąć. Chociaż sobie myślałem, że jednego dnia będę szedł jedną stroną strumienia, czy drogi, bo właściwie strumień drogę przecina i tu się sytuacja trochę komplikuje. Drugiego dnia drugą stroną drogi, trzeciego może prawą stroną w las, czwartego lewą stroną w las sobie wejdę od drogi. Zdradziłem wam właśnie, na ile dni mniej więcej tutaj przybywam. No ale co tam? Tu jest tyle grzybów, że myślę, że nawet gdy dwa razy przejdę potem w wyniku tej spontaniczności ten sam fragment lasu, to nie będzie to strata czasu. Zrymowało się niecelowo, no bo to jest po prostu pełno grzybów, więc możliwe, że natrafię następnego dnia w tym samym miejscu na jakiś inny gatunek, który przeoczyłem czy pominąłem, a przeoczyć łatwo grzyby jesienne w tej jesiennej właśnie ściółce. Bardzo kolorowej, a więc wszelakiej barwy owocniki mogą się tutaj dobrze kamuflować. A to tylko jedna niewielka dolinka. A dookoła przecież pełno innych dolinek i lasów. Ach, jest tu naprawdę gdzie wędrować. A ja gonię ten czas jesienny. Chcę go wykorzystać jak najlepiej, by zdążyć przed prawdziwymi już chłodami, bardziej zimowymi, no bo te obecne nocne ochłodzenia niektórym grzybom wręcz sprzyjają. Jesienne gatunki przynajmniej czują teraz, że mogą już wystartować, że to już pora. Natomiast gdy przyjdzie prawdziwe zimowe ochłodzenie, no to już trudno, trzeba będzie czekać kolejny rok na sezon grzybów jesiennych.
Tak więc póki trwa i to w tak cudownej aurze, tak widowiskowej, celebruję go ile mogę. No ale dobrze, żeby choćby odrobinę jakiegoś planu wprowadzić do dzisiejszych poszukiwań i porządku, to zacznijmy w miejscu, w którym wczoraj skończyłem, a właściwie przerwałem tutejsze poszukiwania, czyli od stanowiska buławki pałeczkowatej, tego oto rzadkiego gatunku, który widzicie, rzadkiego i podlegającego ochronie prawnej, dodajmy. Na czerwonej liście grzybów ma on status V, czyli narażony na wymarcie. Jeżeli wydaje Wam się, że znacie ten gatunek ze swoich lasów, no to wyłącznie jest to możliwe, jeżeli mamy na myśli lasy liściaste, bukowe, takie właśnie górskie i podgórskie, jak tutaj mamy. Natomiast być może zetknęliście się ze znacznie bardziej pospolitą buławką spłaszczoną, która rośnie w lasach iglastych z kolei. Ja ją zresztą także na swoich nagraniach być może już Wam pokazałem. Nie pamiętam, wybaczcie, trochę tych grzybów było. No ale buławki pałeczkowatej na pewno jeszcze Wam nie pokazywałem. Tak więc uraczeni tą wczorajszą rzadkością ruszajmy ku poszukiwaniu kolejnych. Tu z kolei mamy świetny przykład, jak zmienną kolorystykę mogą mieć kapelusze monetki bukowej. Spójrzcie, nie zawsze są białe, mogą być szare. Jak najbardziej także jest to dopuszczalne. I to nadal ten sam gatunek. Ba, w skrajnych przypadkach mogą wyglądać i tak, a więc być wręcz brązowe. Od centralnej części kapelusza ku brzegom coraz bledziej, ale jednak. I nie wynika to ani ze starości, ani z młodości. Nie ma tutaj żadnej reguły, że z wiekiem ten kolor się zmienia. Bo widzicie, i młode, i bardzo już dojrzałe owocniki mogą mieć ten szary kolor. Muszę się zresztą uwijać z fotografowaniem, zanim słońce rozświetli swymi radosnymi promieniami ten sektor doliny. Dla mnie będzie to dobre, no bo będzie cieplej, ale dla moich zdjęć to już zaletą nie będzie, no bo mogą one być wtedy trudne w mocnym właśnie słońcu. A fotografować zdecydowanie jest co, bo oto natrafiłem na pierwszy dziś rzadki gatunek grzyba. Spośród gąsek. Gąski być może jadacie, ale jako że nawet w przypadku tych najpopularniejszych, czyli gąsek zielonek, istnieje możliwość pomyłki z trującymi gatunkami, już nie mówię o gąsce siarkowej, która śmierdzi z daleka, ale mam na myśli naprawdę trujące grzyby, takie jak choćby muchomor zielonawy, no to również wśród szaro zabarwionych gąsek, bo o nich mowa, możliwość pomyłki istnieje i to nawet jest większa.
z grzybami trującymi i to w obrębie gąsek właśnie. To mianowicie jest gąska czarnołuskowa, też stosunkowo rzadki gatunek, rosnący sobie właśnie w lasach bukowych. No i w takim środowisku spośród trujących gąsek największe ryzyko pomyłki byłoby z gąską tygrysią. Tak więc bądźcie bardzo ostrożni przy zbiorach wszelkich szaro zabarwionych gąsek. No ale po tym ostrzeżeniu pozwolę sobie nieco Wam ją przybliżyć, choćby wizualnie. Jak widzicie, czarne łuski na kapeluszu, od których wzięła się nazwa, wyodrębniają się z wiekiem. Tutaj mamy bowiem kępkę młodziutkich owocników, dość jednolicie zabarwionych, ciemno, no może nie czarno, ale tak ciemno, szaro, stalowo, jeżeli chodzi o barwę kapelusza. No ale jeszcze te łuseczki aż tak wyraźnie się na nim nie odznaczają. Tu możecie zobaczyć, jak te łuski na kapeluszu wyglądają u młodszego owocnika, a jak u już takiego mocno sędziwego. Łuski na kapeluszu tym są bardziej czarne i bardziej od niego odstające, choć pozostają stosunkowo drobne, im starszy jest owocnik. Mogą one także pojawiać się na trzonie, tu jak widzicie w dość drobnej, delikatnej, subtelnej formie, ale to również nie jest stała cecha tego gatunku. Gdy się pojawia, no to oczywiście na niego wskazuje, tak jak choćby ten po lewej jest jedną z cech gatunkowych, ale równie dobrze możemy jej nie zaobserwować. Natomiast pod kapeluszem jedną z cech tego gatunku, choć nie obligatoryjną, bowiem nie występuje ona zawsze i wszędzie, tutaj w części jedynie blaszek, są czarne ich ostrza. Widzicie? Na środku ekranu mamy takie właśnie zjawisko, ale w pozostałej części blaszek nie sposób go zaobserwować. A to cały czas ten sam przecież grzyb. Gąska czarnołuskowa, grzyb jadalny, ale jak mówiłem, ryzyko pomyłki wśród szarych gąsek jest stosunkowo duże, więc naprawdę bądźcie ostrożni. Już sama ta <laughs> bardzo wyraźna zmienność w wyglądzie owocników tego gatunku powinna być dla Was ostrzeżeniem, abyście pochopnie nie wyciągali wniosku co do jego oznaczenia, gdy na niego natraficie. Jest ich tu zresztą aż tyle, że powiem Wam, że nawet chyba będzie z tego grzybobranie, no bo nie jest to gatunek na tyle rzadki, abym od tego odstąpił. Tych naprawdę rzadkich grzybów oczywiście nie zbieram, nawet jeśli nie są, tak jak ten gatunek zresztą, pod ochroną. No bo spójrzcie, ile ich tu jest. Rosną sobie całymi kępkami.
Tak więc śmiało mogę zbierać. Tutejsze stanowisko na tym nie ucierpi. Co kawałek kolejna kępka dorodnych, pięknych gąsek. Nie mam co prawda ze sobą dziś kosza, bo utrudniałby mi tylko poruszanie się, a szczególnie zdejmowanie plecaka, do którego ten kosz przypinam, wyjmowanie aparatu. Co chwila bym go obijał o ziemię, plecak zdejmując. Chociaż ja się tutaj praktycznie mogę nie przemieszczać, mogę rzucić plecak w jeden punkt, w jedno miejsce i dookoła sobie chodzić, bo co kawałeczek jest dosłownie co wam pokazywać. No ale jakoś muszę się <laughs> przemieszczać, mimo że jeszcze parę dni na przeczesanie tego cudownego lasu, tej cudownej doliny mam. Oczywiście w samochodzie koszyk mam, tak więc grzyby z płóciennej torby sobie w samochodzie właśnie przepakuję. Tak, bardzo udane gąskobranie. Cudowny las, jak widać, nie tylko dla miłośników grzybów rzadkich, ale i po prostu dla grzybowych zjadaczy. Minęło już pół dnia, <laughs> możecie wierzyć lub nie, pół dnia sesjowego, filmowego, fotograficznego. Mianowicie minęła już godzina 12, 3 godziny tu spędziłem. Jeszcze przez 3 godziny spokojnie warunki będą sprzyjały fotografowaniu. No ale ja wczoraj tutaj wszedłem do tego lasu raptem o 13, dość późno i coś się udało sfotografować, sfilmować i wam pokazać, więc i tak jest bardzo dobrze. <laughs> Ale śmieszy mnie, że ja nadal się kręcę w obrębie bardzo małej powierzchni. Dobrze, że jeszcze tutaj jestem parę dni. Bo bogactwo tego lasu, bogactwo w gatunki, obfitość w gatunki rzadkie jest tak duża, że no naprawdę mam tu co robić. Już nawet nie wszystkie gatunki wam pokazuję, te bardziej powszechne, bardziej pospolite, ale wszystkie, które mnie interesują, których nie mam w swoim internetowym atlasie grzybów grzybofil.pl, fotografuję. Tam jest ponad 300 gatunków, ale to nadal tylko ułamek tych, które spotykam, więc staram się to nadrobić w takim miejscu, gdzie mam takie nagromadzenie właśnie grzybów, że tak jak wam wspomniałem, praktycznie rzecz biorąc mogę rzucić plecak w jedno miejsce, chodzić 10 metrów w tę, w tę, w tę stronę i tak mija dzień <laughs> dookoła plecaka. No ale nic, jeszcze się trochę poprzemieszczamy, ale muszę sobie zrobić przerwę na drugie śniadanie.
Ech, uszedłem może 10 metrów i kolejna sesja zdjęciowa się szykuje następnych gatunków, jakie na mojej drodze się pojawiają. I kolejna godzinka zleciała już w pół do drugiej. Czy narzekam? Absolutnie nie. To jest istny grzybowy raj. Już kolejny dzień z rzędu w tym miejscu. Mimo sześciodniowej przerwy w międzyczasie, no to dzień trzeci w sumie. A nawet czwarty, licząc też wiosnę, gdy co prawda grzybów tutaj nie było, ale byłem ja i wiedziałem, że grzyby będą. Już wówczas była to bowiem zapowiedź rajskiej grzybowej dolinki. Ruszajmy dalej, póki jest słońce. A tu jakiś śliczny, malutki drobnołuszczak. Dokładniej rzecz biorąc, jest to drobnołuszczak zielonawo-szary, gatunek nie tylko niezwykle urodziwy, ale także zasługujący na uwagę ze względu na zawarte w nim substancje psychoaktywne. Zawiera on bowiem zarówno psylocybinę, i to w ilości porównywalnej z łysiczką lancetowatą, jak i psylocynę, przy czym posiadanie obu tych substancji jest w Polsce nielegalne. Tak więc oczywiście przestrzegam przed jego zbieraniem. Grzyby psychoaktywne są natomiast przedmiotem mojego drugiego kanału Grzyboterapia, na który również serdecznie Was zapraszam. Poza tym przyznajcie, że jest niewiarygodnie piękny. Zgodnie z nazwą jego kapelusz jest zielonawo-szary, a występuje on na martwym drewnie drzew liściastych. Jak wszystkie dziś przeze mnie znalezione grzyby, drobnołuszczak zielonawo-szary również oczywiście zostanie opisany w moim internetowym atlasie grzybów grzybofil.pl, gdzie przedstawię również naukowe badania dotyczące zawartych w nim substancji. Trafiła mi się jeszcze kępka dorodnych gąsek. Są piękne, wyglądają trochę jak wodnichy marcowe, które mi się niezwykle podobają, choć tych oczywiście zbierać nie wolno w Polsce, są pod ochroną. Bardzo rzadkie grzyby, no i wiosenne, ale gąski czarnołuskowe wyglądają nieco podobnie na pierwszy rzut oka. Jakoś mi się kojarzą choćby z budowy, czy nawet sposobu wzrostu, takimi kępkami skrytymi w liściach, w podłożu. Tymczasem minęła godzina 15. Tak, udało mi się w końcu <laughs> zdjąć czapkę i tak sobie myślę, że coraz trudniej jest mi tutaj znaleźć światło do makrofotografii. 6 godzin mozolnego fotografowania napotkanych cudowności grzybowych za mną. Więc może dla odmiany, skoro oczywiście jeszcze trochę dnia przed nami, skoczymy sobie teraz na łąki. Co myślicie? Tam też mogą się czaić ciekawe rzadkości, choćby wodnichowate. Wilgotniczki papuzie tam już były, więc może i inne gatunki właśnie z tej grupy grzybów najbardziej dla mnie urodziwych tam znajdziemy. Spróbujmy. A łąka to nie byle jaka, lecz ta konkretna, na której w ubiegłym tygodniu znalazłem piękne i rzadkie wilgotniczki papuzie. Przekonajmy się, czy coś grzybowego czeka nas tutaj tym razem. Swoją drogą w tym jesiennym słońcu jest całkiem ciepło. A ja powoli docieram do sektora z wilgotniczkami papuzimi właśnie. Oczywiście nie liczę, że je tutaj znajdę w jakimś idealnym stanie. Te ubiegłotygodniowe na pewno już będą no, niezbyt fotogeniczne, delikatnie mówiąc. Nie mam też takich oczekiwań, żeby znaleźć nowe, ale bardzo chętnie pognam tam wyżej, gdzie mnie jeszcze nie było, no bo właśnie te wilgotniczki zatrzymywały mnie tutaj na zdjęcia, a myślę, że bliżej lasu, na granicy lasu i łąki właśnie, powinny być idealne wręcz warunki dla wszelkiego rodzaju wodnichowatych jesiennych grzybów łąkowych. W takich bowiem warunkach przeważnie je znajduję. Dodatkowo tamten teren jest też w miarę płaski, a więc będzie bardziej mokry. Jednak gdy zerwie się wiatr, to czuć, że lato mamy już za sobą. Przycupnąłem sobie na chwilę, <laughs> nie mogłem sobie tego odmówić. Moment na kubek gorącej herbaty. No i podziwianie tutejszych widoków, które na koniec dzisiejszego nagrania będę chciał Wam oczywiście pokazać z lotu ptaka, o ile wiatr pozwoli. Ale tu cudownie pachnie, nie wiem czym. Już wąchałem okoliczne roślinki wyglądające na pachnące. Nie wiem, coś jakby rozmaryn, ale rozmaryn na łące dziko w Polsce? Może jakiś roślinofil podpowie. Bardzo podobna woń do rozmarynu, może tymianku trochę. No nic, przepraszam za tę dygresję. Za chwilę ruszamy dalej. Co ja właściwie chciałbym znaleźć? No cóż, mogę się podzielić marzeniami, bo czasem się one spełniają. Nawet wypowiedziane. Nie ma tu żadnego zapeszania w kwestii grzybów, już nieraz się o tym przekonałem. W każdym razie z wodnichowatych chyba najbardziej by mnie tu cieszyła wilgotnica czepeczkowata, którą co prawda widzieliście już na moich nagraniach. Ja ją też już parę razy w życiu widziałem, ale jednak jest na tyle piękna, na tyle wyjątkowa, jest różowa, ma biały trzon, jest dosyć masywna, konkretny grzyb, owocnik taki w miarę potężny.
Widoczna przeważnie z daleka i chętnie bym Wam ją jeszcze raz pokazał, porządnie obfotografował, bo tego mi też brakuje. No więc szukam, szukam, zobaczymy, może się poszczęści. Gdzie jak nie tutaj, na wilgotniczkowej łące. Zwłaszcza że w województwie małopolskim pokazywałem właśnie Wam na jednej łące wilgotniczki papuzie parę lat temu i wilgotnicę czepeczkowatą. Może i tutaj ten związek będzie istniał. Ale i wilgotnica czerniejąca i wszelkie wilgotnice by mnie bardzo cieszyły. Czy to te rzadsze, czy to te popularniejsze. Tutaj nie wybrzydzam, wszystkie z nich są piękne, kolorowe, więc jestem w pełni otwarty na tego rodzaju znaleziska. Tutejsze brzozowe zagajniki też prezentują się przepięknie, bajecznie wręcz w tym popołudniowym jesiennym świetle. Gdyby komuś na koźlarzach zależało, to chyba odpowiednie miejsce. Mi niekoniecznie. No dobrze, już dobrze, skoro tu się wdrapałem, to jednak i do tego brzozowego zagajnika zajrzałem, choć koźlarzy żadnych tu nie widzę. Wracajmy na łąkę z takim oto cudownym widokiem. Gdybyście mieli cierpliwość do wpatrywania się w ten krajobraz przez parę minut, nawet może mniej, może minuta by wystarczyła, to dostrzeglibyście, jak gaśnie dzień, bo za horyzontem zachodzi właśnie słońce. A dzień to był cudowny, nie zapomnę go nigdy. <laughs> Bardzo udany, zresztą jak każdy w tej cudownej dolince, do której oczywiście jutro z miłą chęcią wrócę. No ale chociaż tę godzinę, nawet nieco ponad godzinę, sobie po tej łące połaziłem. Mam czyste sumienie, że ją sprawdziłem pod kątem wilgotnic właśnie. No i w końcu grzybów dziś poszukałem, a nie tylko się potykałem co rusz o kolejne, coraz to ciekawsze, coraz to rzadsze gatunki. Do cudownej grzybowej dolinki oczywiście jutro wracam. Tak więc, abyście nie przegapili następnych moich nagrań, to serdecznie zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę Wam wdzięczny również za komentarz, za łapkę w górę, jak i za dołączenie do grona wspierających. Tymczasem dziękuję Wam za dziś. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się zdrowo. Cześć! Zostawiam Was z widokami, które chwilę wcześniej nakręciłem.